Hej, dzisiaj mam dla Was test i DIY suchego szamponu, które możemy wszyscy sami zrobić w domu. A więc mam dwie opcje, właściwie trzy opcje. Więc pierwsza opcja jest suchy, suchy szampon, który jest w formie takiego proszku dla jasnych włosów. Druga opcja to to samo dla ciemnych włosów i trzecia opcja jest właśnie na każdy kolor włosów i ona jest bardziej w sprayu. Wszystko można zrobić w domu, używając rzeczy, które można kupić w każdym supermarkecie, albo prawdopodobnie, jeśli mieszkacie z mamą, szczególnie macie wszystko już i nie musicie nawet wychodzić. Więc sens tego wszystkiego jest taki, żeby nie kupować i nie używać po prostu produktów z drogerii, ponieważ one mają po prostu dużo chemii i nie chcemy tego nakładać na włosy. Dlatego właśnie dzisiaj zobaczymy, czy te domowe sposoby działają. Po pierwsze tutaj mam problem, bo jak widzicie mam kilometrowe odrosty, więc nie wiem, do której wersji po prostu się zastosować, więc wypróbuję na jednej stronie włosów wersję tą na ciemne włosy, a tutaj na to wersję tą w sprayu. Moje włosy są idealnie do tego przygotowane, bo myłam je przedwczoraj, jeszcze dzisiaj rano ćwiczyłam, więc efekty powinny być bardzo widoczne. Najlepiej wszystkie produkty jednak znaleźć organiczne, ponieważ nakładacie to na waszą skórę i po prostu im mniej tej chemii, tym lepiej. No i do tego przepisu potrzebujecie jakiś stary pędzel do makijażu, a więc od razu przejdę do tych DIY i pokażę Wam oba przepisy naraz i później zrobimy test. A więc do pierwszego suchego szamponu dodajemy 2 łyżki stołowe właśnie mąki kukurydzianej. Chcecie mieć szampon na jasne włosy, to nie dodawajcie właśnie kakao w proszku. Ja teraz dodam 2 łyżki, bo to jest właśnie opcja na ciemniejsze włosy. I do tego dodajemy 5 kropli olejku. Ja mam akurat z trawy cytrynowej. I wszystko trzeba po prostu wymieszać. I tak wygląda gotowy suchy szampon do ciemnych włosów. Pamiętajcie, że jeśli chcecie do jasnych, po prostu nie wrzucacie kakao i jeśli chcecie go przechowywać, to można w słoiku bez problemu przez dłuższy okres czasu. Do przygotowania mokrego szamponu potrzebujecie butelkę po jakimś sprayu do włosów, która musi być dokładnie wymyta i w tym będziemy wszystko mieszać. A więc wlewam tutaj już wymierzone dokładnie pół kubka. Wstawiłam moją butelkę do właśnie tego pojemnika, żeby nic nie rozsypać, bo teraz muszę mniej więcej 2 łyżki stołowe mąki kukurydzianej wrzucić do tego otworu, więc na pewno nie będzie mi to szło jakoś super dobrze.
Ja do tego używam najtańszej wódki z Tesco. Na sam koniec też trzeba dodać kilka kropli w olejku takiego, jak wcześniej dodałam, albo możecie po prostu dodać ulubione perfumy i wyjdzie na to samo. Na sam koniec, jak już oczyścimy butelkę, zamykamy ją i trzeba w tym wszystko po prostu wytrzęść. I mamy gotowy suchy szampon. Wracam do Was z mokrym szamponem i suchym szamponem. Mokry szampon spróbuję na tą stronę głowy, suchy szampon na tą stronę głowy, więc zacznijmy robić nasz eksperyment. Więc przed każdym użyciem będzie trzeba po prostu wstrząsnąć delikatnie. Jest to tyle fajne, że spsikiwacie i pozwalacie temu, żeby to wyschło i możecie wyjść. Mega ładnie to pachnie i w ogóle nie czuć tego alkoholu, który tutaj dodałam. I będę czekała teraz właśnie, żeby to wyschło i żebym sobie uczesała włosy normalnie. W międzyczasie wypróbujemy suchy szampon. Mam pędzel, który nie jest stary, ale szczerze nie miałam żadnego, który był stary. Więc nakładam trochę, jakbym makijaż nakładała, tylko że będę robiła to właśnie tak na włosy. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo się bałam, że będzie się bardzo sypał i nie będzie się na przykład na pędzlu trzymał, ale szczerze powiem Wam, że bardzo dobrze się nakłada. Muszę Wam powiedzieć, że jeśli kładę tutaj to na moje jasne włosy, nie widać, że jest to takie brązowawe. Więc ja przeczytałam, że używając takiego suchego szamponu i nakładając go pędzlem, nie potrzebujemy już rozczesywać, jeśli nie chcemy i możemy zabrać się za stylizację włosów normalnie, ponieważ ten pędzel już rozczesuje cały suchy szampon i nie ma tak, że jak normalnie kupimy, to jeszcze trzeba później wyczesywać to. W przypadku tego on sam się w miarę dobrze wyczesuje tym pędzlem. Więc nie wiem, czy już widzicie, ale jest duża różnica w moich włosach i też w dotyku. Nie są aż tak oklapnięte, jak były wcześniej, szczególnie tutaj. Teraz jak wyczesałam tą stronę włosów, ewidentnie widać, że wygląda na o wiele świeższą, jakby te włosy były umyte i nie są tak oklapnięte. To już mi mniej więcej wyschło, więc też będę to wyczesywać. I taki jest tego efekt, więc szczerze, gdybym miała powiedzieć, który mi się bardziej podoba, to na pewno ten mokry, bo jest, wydaje mi się, łatwiejszy po prostu do używania i nie robi żadnego bałaganu. I poza tym moje włosy mają fajniejszą teksturę, a te jednak czuć, że są odrobinę bardziej wysuszone. I jestem strasznie zadowolona, że po obu stronach widać efekty. Wydaje mi się, że mokry szampon jest lepszy dla osób, którym po prostu zależy na tym, żeby włosy były przyjemne w dotyku i może żeby po prostu nie było super oklapnięte, bo już nie są. A ten suchy, suchy szampon jest dla osób, które po prostu chcą jak najwięcej objętości i po prostu Nie musimy zwracać uwagi na to, jakie będą w dotyku. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał i będziecie to próbowali, bo szczerze jest to bardzo ciekawy sposób, który działa, więc naprawdę warto. Dajcie mi też znać, czy już próbowaliście i jaka jest Wasza opinia na temat tych sposobów. I tak samo powiedzcie mi, co chcecie, żebym jeszcze przetestowała, może w kolejnym filmiku. Więc dajcie mi znać, co jeszcze warto przetestować. I pa pa!